Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Problem by był.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag drugim odcinku nagram dla was grę pod tytułem Super Sus.
Oni jak przychodzi, a później taki dochód też tam coś był. Ale ja to tam kolega mówi, tak, mówi, Andrzej, w moim wieku.
Jeżeli wam się ta seria spodoba, to zostawcie mi do ponad 75 łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad 9000 subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni.
Wiem, że on się z jakąś wtedy, no wtedy to dziewczyną, młody był, no to się ożenił. Nie wiem, czy ona była od niego 7 czy 9 lat starsza wtedy.
No dobra, to teraz sound
Dodacie czy coś, to przecież im się tylko
off, przecież jest już muzyka. Tylko tutaj dźwięki jakoś niesłyszalne jest.
Ale <clears throat> ten Andrzej się wyprowadził.
Kurde, nieważne.
Ta najstarsza siostra, to on ta najstarsza też wyprowadzała.
Ranked bierzemy i pamiętajcie, zero wyzwisk, zero przeklinania i zero wszystkiego. Zwłaszcza ty, Martin, ogarnij się to trochę.
No i jeszcze była taka jeszcze taka jego siostra młodsza od niego kilka lat, 4, może 5 czy coś.
Ranked.
No ale tak, jak mama powiedziała, że ona dwójkę dzieci ma, ale tam się rozwiodła, bo no, kochani miała.
Bronze match. Ile sekund trzeba poczekać, aż zagramy w coś?
Ale no to ja się nie dziwię. Jako panna, to kurde, no, dopalała się troszkę do mnie, kurde.
A może nie ranked, tylko casual. Random roles.
Taka jeszcze często piła, to ona już miała wtedy 17, 16 lat, czy tam 18 jeszcze miała, a ona już miała tego, no.
Match. O, w randomie se zagramy. Dobra, poczekamy z czasem. Jest, w końcu! Załadowało się. A ciekawe, czy podczas filmiku będzie jak
Już miała taką dzieci, co jak nic, jeszcze była pijana i
Zit.
Nikogo już nie
Podłączenie kabli i takie tam.
A Kaśka i Bartek to co?
A zobaczmy, co ja trafiłem rarę.
Swoje życie mają tak.
Tylko nudne jakieś przedmioty sklepowe za darmo.
Bartek to wtedy powinien się martwić, żeby mu nie odmógł jej.
No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag drugiego odcinka z gry Super Sus, to wiecie, co robić.
Nie no. Tylko że nie wiadomo, jaka ona jest.
Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno.
No ale patrz, a co Bartek?
Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co? Ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi.
Nie, to nie.
Trzymajcie się ciepło, cześć, pa, narka, papa, elo, pa, mordy. Życzę wam miłego dnia.
Ale ten.